Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski, walki według Filipa, a na drodze wojownika dzisiaj niestety przegrany, ale po całkiem zacnym boju Dawid Kareta. Dawidzie, przede wszystkim mimo porażki duże gratulacje za ten pojedynek, pokazałeś niezłomny charakter do walki. To też jakie są twoje pierwsze przemyślenia na temat tego pojedynku? Czy zabrakło jakiejś iskry, jakiegoś szczególnego elementu, czy jeszcze czegoś?
Witam serdecznie widzów. No przede wszystkim no nie zabrakło nic, no daliśmy dobrą walkę. Uważam, że jak i ja, jak i mój przeciwnik mocno podeszliśmy do tego starcia. No popizgaliśmy się konkretnie i poklinczowaliśmy i próbowaliśmy się gdzieś tam poobijać kolanami, łokciami. Praktycznie no nic tu nie zabrakło. No, dobra walka, małe punkty zaważyły o jednej bądź drugiej wygranie. Ja mogłem trochę więcej zrobić, nie zrobiłem, wygrał przeciwnik, wykorzystał te swoje punkty w tej walce, też mnie przytrafił w pierwszej rundzie gdzieś tam i dalej. Ja też go przytrafiłem. No kurde, no pobiliśmy się konkretnie, no.
To był bardzo szeroki przekrój technik, zarówno po twojej stronie, jak i Wojciecha Kazieczko. To też czy ty spodziewałeś się, że ta walka potoczy się właśnie tym, powiedzmy, szalonym torem, przynajmniej w tej pierwszej rundzie, bo jednak patrząc na taki fenotyp, na profil zawodnika, jakim jest Wojciech Kazieczko, to jest raczej bardzo celna stójka, bardzo takie szachowanie przeciwnika, a tu mieliśmy tak naprawdę cios za cios. Czy ty przewidywałeś taki scenariusz?
Scenariusza gdzieś tam miałem swój scenariusz oczywiście na ten pojedynek. Chciałem bardziej iść do przodu, chciałem bardziej klinczować, bo wiedziałem, że po prostu Wojtek jest wysoki, ma długie ręce, że no stójkę ma piekielnie mocną, kopnięcia i tak dalej. Aczkolwiek fajnie tutaj wybraniałem, chyba nie wiem, czy mnie trafił jakimś kopnięciem przez całą walkę. I moje ciosy też tam gdzieś odpowiadały mu, kontrowały, wchodziły tak samo. Także tu też mnie zaskoczył w tym pojedynku, że jednak wybraniał te moje sprowadzenia, że też się nie bał, tak jak ja w stójce z nim wchodzić w te zwarcia, to tak on w klinczu też się nie bał ze mną jednak poklinczować, troszkę wejść w te zapasy.
Dawidzie, w mojej opinii, jeśli mogę wyrazić swoje zdanie, jesteś zawodnikiem bardzo nieoczywistym, niedocenianym ze względu na dzisiaj już ten wyrównany rekord 5-5, natomiast odnoszę nieodparte wrażenie, że człowiek, który pokonuje Mariusza Joniaka, czy idzie na decyzję z Robertem Ruchałą, to jest zawodnik, który dysponuje naprawdę wysokim poziomem. To też czy masz takie przeświadczenie, że ta kolejna szansa od KSW, nawet biorąc pod uwagę teraz tą dobrą, choć przegraną walkę, się pojawi?
No powiem tak, no jest mi niezmiernie szkoda, że gdzieś tam te moje pojedynki zawsze, może o włos, nie o włos, ale gdzieś są bliskie jednak wygranej i z dobrymi zawodnikami. Ja nigdy tam nie biję się z jakimiś po prostu wymyślonymi przeciwnikami, gdzie bym mógł mieć to zielone pudełko, tylko ja tam mierzę, celuję po prostu w mocne, dobre pojedynki i zawsze dostarczam tych wrażeń w walce, chociaż mi się tak wydaje. No biję się na 100%, no lubię to, jestem tutaj, dostarczam kibicom tych wrażeń i no fajnie, jakby mnie KSW doceniło jeszcze za ten mój trud, starań, bo poświęcam no całe swoje życie na przygotowania, na to, żeby tu być i pokazać też siebie w tej klatce.
Dawidzie, był Mariusz Joniak, był na wieczorze walk Robert Ruchała, był Roman Paulus na oktagonie, także bardzo szerokie spektrum gal, na których toczyłeś swoje pojedynki. To też powiedz, czy to mentalne uniesienie pojedynku z perspektywy ciebie, wojownika, czymkolwiek się różni na tak dużych galach od tych małych?
Jeszcze raz, bo chodzi o to...
Czy trudniej jest unieść pojedynek w KSW na przykład?
Aha, o to chodzi. Nie, dla mnie organizacja tak naprawdę nie ma znaczenia.
Mhm.
Dla mnie ma znaczenie tylko przeciwnik i przygotowanie pod niego. Cała reszta, ta oprawa i tak dalej, nie ma dla mnie zbytniego takiego znaczenia. Wiadomo, wrażenie jest ogromne wystąpić na KSW i to no, nie ma o czym tutaj rozmawiać, jest no po prostu petarda, nie?
Mhm. Okej.
Ale chodzi o to, że ja wchodząc do klatki po prostu mam swój tunel taki i ja nic nie widzę, tylko pojedynek mój, mojego przeciwnika, tą klatkę, która się zamyka i po prostu w tym okręgu sobie po prostu walczę i daję swoje show, a schodząc z tej klatki dopiero patrzę na ten ogrom tego wydarzenia i będąc tutaj na kulisach już po walce mogę powiedzieć wow, no że no jest tu kurczę jednak no przepięknie, no i cieszę się tym, <laughs> celebruję dopiero, szkoda, że po przegranej walce, no ale no celebruję po prostu to, że tutaj mogę być i mogę też pokazać swoją twarz i swoje nazwisko.
Mhm. A czy potwierdzisz to, bo ja kiedyś toczyłem walki grapplingowe, to nie są oczywiście takie emocje jak w MMA, ale ja miałem takie wrażenie, że czas jednak płynie troszeczkę inaczej, mniej się dostrzega, widzi się tylko przeciwnika, a czy ty masz w MMA podobne doświadczenia?
Tak, to tutaj jakby robi się troszeczkę taki tunel czasoprzestrzenny i po prostu może tego nie widzę, <laughs> no, Jedynie zawodnik w walce to może doświadczyć, ale po prostu te ciosy są tak czasami powolne, jak w Matrixie, gdzieś te zejścia, a tu potem się ogląda to wideo z walki, jest po prostu tak jak w Mortal Kombat po prostu walka, nie?
Jak w Matrixie.
Także tutaj ta adrenalina robi no, niesamowite wrażenie, jakby kurczę na motorze 300 na godzinę pędzić po autostradzie wśród samochodów, <laughs> może podobne wrażenie to robi. Także no, nic tylko spróbować, no.
Szanowni, nie wiem, czy mam taką siłę przebicia, natomiast ja apeluję o kolejne pojedynki Dawida Karety, bo może przeplatać te przegrane zwycięstwami, ale to są walki, które zawsze budzą duże emocje. Dawidzie, ode mnie dzisiaj to tyle. Bardzo ci dziękuję za poświęcony czas i jeśli masz oczywiście ochotę kogoś pozdrowić, podziękować, to oczywiście to jest chwila dla ciebie.
Też dziękuję. Tak, no przede wszystkim chciałbym pozdrowić wszystkich cieszyniaków, którzy mi kibicują z mojego miasta i poza tym miastem. Mój klub Octagon Team Cieszyn, trenera Michała Mankiewicza, który no, do każdej walki po prostu układa game plan i jest moim wsparciem i mentorem. No, moją narzeczoną Joannę Parciak, moich kolegów klubowych, którzy no nie jedną rundę po prostu ciężko musieli ze mną zrobić, żebym ja mógł tu być, a oni za tymi kulisami po prostu dostawali też cięgi ode mnie, no i oczywiście od nich tak samo. Także im też bardzo dziękuję, no i całej mojej rodzinie i wszystkim dookoła.
Szanowni, tyle dzisiaj. Dawid Kareta, bardzo dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia przy okazji kolejnych gal.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się.
Bardzo dziękuję. Miło było poznać.
No, mi również.
Super walka.